Cześć, witam Cię na lekcji siódmej w naszej szkółce A W S-a, gdzie uruchomimy sobie WordPress za trzy i pół dolara w pięć minut. W tym celu przejdźmy sobie do usługi Lightsail i utwórzmy instancję naszej maszyny z preinstalowanym oprogramowaniem. Po pierwsze, wybierzcie sobie region, tam gdzie wasi klienci będą czytali. W przypadku polskiego bloga może być to Frankfurt jako ten najbliższy nas region. Dalej wybierzmy sobie platformę Linux i zaznaczmy WordPressa. To są defaultowe ustawienia. I teraz zobaczcie, co tutaj mamy ciekawego. Pierwsza opcja kosztuje trzy i pół dolara. Jest to najmniejszy serwer, który oferuje nam uruchomienie. Jeśli mamy niewielu czytelników, to myślę, że ta opcja wystarczy. Jeśli będzie trzeba zwiększać zasoby, zmienimy to później w konfiguracji. Wybierz sobie opcję trzy i pół dolara. Nazwij instancję swojej maszyny unikalną nazwą. Ja zostawię WordPress jeden defaultowo i wciśnijmy Create Instance. Nasza instancja została utworzona, jest w statusie pending i w tym momencie chwilę musimy poczekać, zanim połączymy się do tej instancji. W międzyczasie możemy skonfigurować sobie sztywny adres I P, tak żeby on nie zmieniał się za każdym razem, kiedy zrestartujemy nasz serwer. Wejdź sobie do Networking i wciśnij Static I P. Oczywiście tutaj też instancja musi być przygotowana, tak żeby pokazała się na naszej liście. Poczekajmy sobie chwilę. Chwila minęła. Wybierzmy sobie nasz WordPress jeden. Nazwij sobie jakoś sensownie ten statyczny adres I P, tak żeby on faktycznie odzwierciedlał Twoje zasoby i wciśnijmy Create.
I pod tym adresem będzie nasz blog dostępny. Zobaczmy, czy tam coś się już kryje. Serwer jeszcze nie wstał, więc przejdźmy do naszej maszyny. Widzimy, że jest ona w statusie już running, czyli będziemy mogli na niej chwilę podziałać. Jeśli będziemy chcieli wejść za szybko, zobaczycie taki komunikat. Poczekajmy, aż ona naprawdę wstanie, wszystkie usługi na niej zostaną utworzone i uruchomione. Do zobaczenia za chwilę. Chwila minęła. Wejdźmy sobie do naszego WordPressa i zrobimy to w celu otrzymania hasła do standardowego użytkownika, jaki oferuje nam WordPress. Wciśnijmy sobie linię poleceń. Widzicie, że teraz mogliśmy się <clears throat> zalogować bez problemu. I to, co chcemy uzyskać, to podejrzeć plik Bitnami Application Password. W tym celu wydamy sobie komendę cat, która wyświetliła nam hasło. W międzyczasie widzimy, że również nasz blog na naszym adresie został powołany. Na razie nie jest zbyt piękny, ale zaraz to zmienimy. W tym celu przejdź sobie na taką stronę jak W P minus admin i tutaj zalogujemy się naszym hasłem, które zostało nam podane. Skopiowałem sobie hasło. Standardowy użytkownik to user. Zobaczcie, mogę wyświetlić. To jest to hasło skopiowane. Wejdźmy do login i jesteśmy w panelu administracyjnym WordPressa. Możemy tu sobie oczywiście zmienić nasz wygląd na inny. Możemy dodać nasze, y, potrzebne nam pluginy. Możemy też wpisać od razu jakiś nowy post.
I opublikujmy sobie od razu ten post. I zobaczmy. Zobaczcie. Mam mój post, mam mój blog. Możemy teraz go dowolnie kustomizować, dodać naszego użytkownika, administratora, który będzie tworzył ten blog. I ja Wam jeszcze jedną rzecz dodam. To, co jest istotne. Teraz jesteśmy na adresie I P sztywnym. Możemy go albo podpiąć pod naszą domenę, albo utworzyć w naszej Lightsailu panel do zarządzania naszą domeną. Jeśli macie już domenę i chcecie ją zarządzać za pomocą Lightsaila, to wejdźcie sobie w networking i utwórzcie D N S Zone. Tutaj wpiszemy nazwę naszej domeny. W naszym przypadku przykładowa, y, może być, oczywiście tu wpiszcie własną domenę i to, co Wam powie Lightsail, to nazwy serwerów D N S, które musicie wpisać u swojego prowajdera domeny. Jeśli kupu-, kupiliście w, w nazwa kropka p l lub w innych, y, sklepach z domenami, to tam wpisujecie te nazwy serwerów jako zewnętrzne serwery D N S. Pamiętajcie, że jeśli wpiszecie tam nazwy serwerów D N S, to Lightsail przejmie zarządzanie tą domeną. Nie będzie możliwości żadnego zarządzania w nazwa kropka p l lub u innych prowajderów. To wszystko na temat D N S a. Zobaczcie, jak szybko go utworzyłem i jak prosto. I za w miarę rozsądną cenę. Dziękuję. Do zobaczenia na następnej lekcji.